To jest kwietniowe wydanie magazynu Bilans. Czas niepewności, ale ta niepewność nie pochodzi od wojny, ona była już dużo wcześniej. Tak w zasadzie od kilku miesięcy borykamy się z wieloma tymi samymi problemami. Zapraszam, Michał Polaczyk ze Squaber.com. Czas niepewności na sam początek o 9 maja, o tym, na co patrzeć w aktualnej sytuacji i o analogiach odnośnie na przykład do lutego 2021 roku. Zapraszam. 9 maja 2022 roku jest rosyjski Dzień Zwycięstwa. To właśnie wtedy Władimir Putin będzie chciał pochwalić się jakimś sukcesem wojennym. Jak dotąd Rosjanie na szczęście wycofali się z północy. W tamtych regionach można też dokonać zasiewów, jeżeli tylko uda się dostarczyć benzynę i ropę, a w zasadzie olej napędowy na Ukrainę. Natomiast cały czas najważniejsze rzeczy będą działy się na wschodzie, tak zwana bitwa o Donbas, która nawet przez niektórych analityków jest porównywana do w jakiejś dużo mniejszej skali, ale jednak do bitwy pod Kurskiem. W tej chwili cały czas jednak obserwujemy ostrzały na przykład z Krymu na wiele innych, nie tylko wschodnich miast Ukrainy, a na dole widzieliśmy wybuchy prawdopodobnie pocisków termobarycznych. Nie udało mi się tego zweryfikować z Mariupola. Tam z kolei może pojawić się próba odbicia tego miasta. Najważniejsze dla z kolei biznesu rolniczego jest to, że nie ma możliwości na razie armia rosyjska ataku na Odessę i porty w Mikołajewie też nie został zniszczony, natomiast oczywiście nie ma zdolności eksportu z powodu zaminowania morza i również stworzenia fortyfikacji w samej Odessie. Spółki ukraińskie ostatnio miały dość mocne odbicie, natomiast ich miejsce na wykresie wciąż jest dość niskie w stosunku do historii. Większość spółek pozostawiła cały czas niezamknięte wielkie luki po dniu wybuchu wojny. To jest wykres tygodniowy, więc ta luka z czwartkowego poranka, z 24 lutego jest niewidoczna, bo była w trakcie tygodnia, natomiast większość tych spółek ma się dość słabo. Bardzo źle wyglądają notowania także Kernela, patrząc z perspektywy historycznej. Są co prawda niewiele niżej, przez chwilę były niewiele niżej niż w 2014 roku, natomiast dla Kernela jej najważniejszy jest ten port w Odessie, nawet może bardziej niż dla innych spółek rolniczych. Niemniej wyniki i postępowania, kolejne postępy bitwy o Donieck i Ługańsk są kluczowe dla spółek ukraińskich. Tam może być duża zmienność w górę i w dół, ale pamiętajmy, że zajmowanie na przykład terenów, gdzie swoje pola mają konkretne spółki, może mieć duże znaczenie, tak jak dla Agrotonu już od 2014 roku dużą część tych republik tak zwanych to były aktywa, na których Agroton siał swoje zboża. Na co patrzeć w najbliższym czasie?
W zeszłym miesiącu sugerowałem w magazynie Bilans, że po okresie covidowym i wojennym możemy poczuć oddech kryzysu ekonomicznego. Inflacja w Niemczech przyspieszyła i jeszcze bardziej ze stanu, który wydawał nam się, że już jest ekstremalnym przyspieszeniem, a w niektórych parametrach inflacyjnych jest ona najwyższa od czasów II wojny światowej. Perturbacje w niemieckiej gospodarce widać już na notowaniach DAX-a, a to gospodarka, od której jesteśmy bardzo istotnie zależni jako nasza gospodarka eksportowa, Polska. Patrząc na inne ekstrema, mamy bardzo mocny ruch wzrostowy pod względem kuponów na amerykańskich obligacjach, czyli historyczne załamanie obligacji. Czasem nawet w clickbaitowych artykułach pokazywane są wykresy ze skalą logarytmiczną, na której to załamanie obligacji jest największe w historii. Jednak to specjalnie nie ma sensu, no bo bliskość zera powoduje, że na wykresie logarytmicznym będzie to wyglądało imponująco. Fakty są jednak takie, że mamy do czynienia z kolejnym mocnym ruchem wzrostowym na oprocentowaniu amerykańskich obligacji, które jest podobne do tego, które było przy okazji wojny handlowej czy 2007 i 2008 roku, jednak tam było rozciągnięte w dół w czasie, no i ze szczytem na bańce dotcomowej. Ogólnie szczyt danego cyklu wzrostu oprocentowania amerykańskich, choćby dziesięciolatek, sugeruje bliskość jakiegoś okresu przełomowego na giełdzie w Stanach Zjednoczonych i też wielu komentatorów zwraca uwagę, co wydaje się sensowne, że jesteśmy blisko tego cyklu wzrostu oprocentowania amerykańskich obligacji. Możliwe, że jeszcze kilka miesięcy, gdyż już Fed zaczął podnosić stopy procentowe. Jeżeli to tempo będzie utrzymane zgodnie z zapowiedziami, no to może jeszcze czeka nas kilka kolejnych szczytów. Z pozytywów jest to, że spready pomiędzy 3-miesięcznymi a 10-letnimi obligacjami nie są ujemne, co może sugerować, że to ryzyko jakiegoś załamania gospodarczego czy recesji jest mniejsze, ponieważ nie tak wiele krzywych jest w tej chwili notowanych pod względem spreadu pomiędzy nimi na poziomie ujemnym. W Stanach Zjednoczonych, patrząc z takiej perspektywy jeszcze tego, jak będą wyglądały wyniki spółek, mamy do czynienia z absolutnie okresem po zdarzeniu jednorazowym. Zyski amerykańskich spółek wyskoczyły do poziomów niewidzianych od lat 50. poprzedniego wieku. To są wzrosty o 35% w zasadzie w układzie rok do roku. Pierwszy raz od 70 lat zyski kwartalne utrzymały się powyżej 13%. Jest taka powtórka z okresu powojennego, kiedy konsumenci mieli rekordowe oszczędności, wydawali je, spółki miały wysokie marże. Natomiast już w ciągu ostatnich 8 miesięcy te oszczędności Amerykanów wyraźnie zmalały, a powtórzenie tak dobrych wyników, czy jeszcze ich pobicie pod względem choćby marż na amerykańskich firmach będzie niezwykle trudne. Skoro mamy już pełen obraz tych kluczowych danych gospodarczych i tych kłopotów, tak w zasadzie to, czy będzie recesja, czy tylko spowolnienie gospodarcze, zobaczymy w danych z bezrobocia. Czy już dziś widać na danych bezrobocia z tych największych gospodarek coś niepokojącego? O tym za chwilę. Najpierw spójrzmy ogólnie na największe dane, na najwyższe bezrobocie na świecie. Spośród krajów, które tu znajdziemy, no to raczej są gospodarki małe lub gospodarki, które mają od wielu lat różne problemy, nie mające dużego znaczenia w światowej gospodarce.
Wśród krajów z dużym bezrobociem najbardziej niepokojąco z tych, które mają znaczenie, jest Nigeria i RPA. Już w ostatnim magazynie Bilans mówiłem, że w związku z radykalnym wzrostem cen żywności obawiam się rozruchów społecznych w wielu krajach, m.in. w Egipcie, które będą powodowały dalsze niestabilności gospodarcze i mogą implikować dalszy rozwój ewentualnych kryzysów, przynajmniej lokalnych gospodarczych. Spośród krajów, gdzie już dzisiaj jest wysokie bezrobocie, a wzrost cen z racji dość biednego społeczeństwa, cen żywności będzie bardzo bolesny, wyróżniłbym Nigerię i RPA. Należy te kraje obserwować, a one są też istotne dla światowej gospodarki, szczególnie Nigeria jako jeden z może nie kluczowych, ale ważnych producentów ropy naftowej. Spośród największych tych gospodarek światowych cały czas wysokie bezrobocie w Hiszpanii czy we Włoszech, ale to francuskie też jest dość spore. Na przykład wzrost takiego bezrobocia o 1 punkt procentowy, czy wzrost bezrobocia o 2 punkty procentowe w Niemczech byłby bardzo groźny dla przy aktualnych poziomach inflacji i mógłby implikować może nie od razu recesję, ale jeszcze większe spowolnienie w ramach samonapędzającego się układu. Najniższe bezrobocie, czyli niedobór w zasadzie pracowników w Wielkiej Brytanii i w Stanach Zjednoczonych, to obowiązujący stan i tam też te parametry należy intensywnie obserwować. Jest jak w lutym 2021 roku. Spójrzmy, jak to wygląda na wykresach. Tak naprawdę z perspektywy zyskowności spółek i tego, co dzieje się na giełdzie, warto spojrzeć w aktualnej sytuacji na to, co mamy przy podatkach w Polsce. Owszem, one nie kreują bezpośrednio marż dla spółek, ale ważne jest, aby państwo działało stabilnie i żeby również te podatki od konsumentów czy podatki od dochodów były stabilne, bo państwo wszak jest tą ostatnim bastionem, gdy pojawiają się problemy gospodarcze. Tutaj nie mamy dobrych informacji, bo to, że z Nowym Ładem był dość spory problem, już od dłuższego czasu wiemy, ale ten problem niestety zacieśnia się. Już w 2021 roku w maju, czyli prawie rok temu, ogłoszono rewolucję w PIT. Jednak uchwalono ją dopiero w październiku, dość późno jak na tak ważne regulacje. Później ją 3 razy nowelizowano jeszcze przed końcem 2021 roku, dlatego pojawiły się te problemy na początku 2022 roku, co spowodowało zmianę rozporządzenia już 7 stycznia 2022 roku, a potem pojawiły się objaśnienia Ministerstwa Finansów 20 stycznia 2022 roku. Wszystko znowelizowano już po rozpoczęciu wojny, a kilka tygodni temu powiedziano, że w zasadzie będzie nowy ład, ponieważ żeby naprawić tamten ład, który był nowelizowany i poprawiany, trzeba tak w zasadzie jeszcze bardziej obniżyć podatki, żeby to wszystko jakoś można było ułożyć. A jeszcze wcześniej, w styczniu, premier mówił, że będzie można się rozliczać według stanu z 2021 roku. Po czym wiceminister powiedział, że tak nie będzie. To powiedział akurat 1 kwietnia 2022 roku, więc wszystko no niestety dopina się w dość zabawną historię. Jednak tak w zasadzie przez chwilę mieliśmy przynajmniej iluzję tego, że w tym roku będziemy mieli trzy systemy podatkowe. No prawdopodobnie będziemy mieli dwa, ale jeżeli zastosujemy kruczki z niektórych objaśnień czy dodatkowych rozporządzeń, możliwe, że będzie się można rozliczyć na tak wiele sposobów, z tak wieloma ekstremalnymi wyłomami, że to nie stanowi stabilnej tarczy na ten okres kryzysowy. Patrząc z perspektywy miesiąca i całego 2022 roku na notowania spółek, widzimy kilka pozytywnych tematów, jak przede wszystkim wzrosty Dino Polska tylko w ciągu miesiąca o 15%, ale tam cały czas jesteśmy też daleko od historycznych szczytów, w perspektywie tego roku minus 8. Interesująca jest pozycja PGNiG-u, który w skali miesiąca jest na minusie, od początku roku na plus 5,4, natomiast to też jest efekt tego, że dane statystyczne muszą się zaczynać z jakimś konkretnym dniem notowań. Jeżeli byśmy patrzyli szeroko, to jednak PGNiG z mocnym ruchu wzrostowym i z WIG-u 20, oprócz może Orlenu, wygląda najbardziej pozytywnie z perspektywy tego, jak wygląda aktualne rozdanie gospodarcze, a w tym roku oczywiście królem w zasadzie jest JSW. Natomiast tutaj mocne spadki cen węgla koksującego wraz z lockdownami w Chinach, które przecież trwają. Jeżeli mamy szukać analogii, to warto jeszcze spojrzeć dużo, dużo wcześniej, ponieważ NC Index New Connect jest na poziomach z rozpoczęcia ruchu na szczyt bańki spekulacyjnej, która pękła pod koniec lipca 2020 roku. Jest w takim razie tanio, no jednak nie do końca. Spółki gamingowe cały czas tracą. Trudno znaleźć spółkę gamingową z New Connect, która w perspektywie pół roku jest wyżej niż właśnie w tamtym okresie i tak naprawdę na New Connect Index jeszcze jest przynajmniej kilkanaście procent w dół poziomów do sprawdzenia. Ważne oprócz gamingu jest to, że spółki z portfolio Januara Ciszewskiego mają się dużo gorzej i również ostatnio negatywne informacje odnośnie spółki Columbus, co implikuje to, że tutaj pewnie najprędzej sprawdzimy dołki z 24 lutego, z dnia wybuchu wojny na Ukrainie. SWIG 80 wygląda w tej perspektywie dużo lepiej. Tutaj nie mieliśmy spektakularnego załamania, a te spadki od szczytu hossy z sierpnia, w zasadzie z września, są dużo niższe. Natomiast znowu idealnie dotykamy linii trendu spadkowego w ciągu ostatnich dni kwietnia. Wygląda to, jakbyśmy zaczęli spadać. Niektóre serie polskich obligacji, czy obligacji BGK albo Polskiego Funduszu Rozwoju można już kupić z kuponem 6% czy 7%. Jeżeli założymy, że nie będziemy nim tradować, a poczekamy do końca trwania, do wykupu tych obligacji, to są bardzo atrakcyjne stopy w kontekście cały czas dość wysokich poziomów SWIG 80, no i wyników, które w wielu spółkach pewnie, tak jak w Stanach, będą jednorazowe, czyli może nas czekać spadek marż. Jeżeli spojrzymy na trajektorię typowego ruchu wzrostowego, typowej hossy na SWIG 80, czyli to, co jest na szaro w tle, no to wchodzimy w okres przyspieszenia spadków. Ta trajektoria trochę przesunięta jest w aktualnym układzie o 2-3 miesiące. Ten szczyt hossy był tutaj wcześniej, a spadki początkowe trochę spokojniejsze niż w typowym układzie, ale to się wpisuje ogólnie w to, w stan, w którym można by spostrzec, że faktycznie sell in May może być również w tym roku na SWIG 80. Tym bardziej, że tu jeszcze nie widzimy pełnej dystrybucji z tego, jak towarzystwa funduszy inwestycyjnych muszą wyprzedawać akcje wraz z umarzaniem jednostek i konwersją pieniędzy wśród obywateli w stronę bezpieczniejszych aktywów. Czekamy też na kolejne podwyżki tych stałych oprocentowań obligacji Skarbu Państwa, a nie tych kupowanych bezpośrednio na giełdzie, gdzie tam rynek wycenia kupony, a tutaj przy nowych emisjach Skarb Państwa do detalu za pomocą nam portalu obligacyjnego Skarbu Państwa wycenia je w trochę inny sposób, często no niestety nierynkowy. I w ten sposób znowu patrząc na różnego typu analogie, jeden z analityków zauważył, że DAX zachowuje się bardzo podobnie jak przy pękaniu bańki spekulacyjnej na rynku nieruchomości w 2007 roku w Stanach Zjednoczonych. No i tutaj trajektoria DAX-a jest dość podobna, ponieważ zawijamy się po okresie takiego szczytowego układu konsolidacyjnego, który trwał prawie pół roku. Natomiast z takimi analogiami jest dość nieciekawie, ponieważ w zasadzie można znaleźć podobną trajektorię tego, co dzieje się do każdego krachu i nie zawsze się sprawdza. Wszak na przykład COVID porównywany był do bessy w 2029 roku sprzed prawie 100 lat, natomiast po COVID-zie nastąpiło mocne wybicie, a tam kolejne spadki. Natomiast jest to ciekawa analogia, która pokazuje nam, że można szukać jakichś pomysłów na rozwinięcie tego w dłuższej perspektywie, również z perspektywy bessy na DAX-ie. I w tym momencie przyszła mi do głowy moja analiza z czerwca 2021 roku, którą pokazałem w magazynie Bilans, do której też linkuję pod tym materiałem. Wtedy zwróciłem uwagę, że na S&P istnieje coś takiego jak magia 129 miesięcy cykli wzrostów i cykli od ekstremalnego dołka do ekstremalnego dołka. I wtedy sugerowałem, że no już w najbliższym czasie mija te 149 miesięcy, ono kończyło się gdzieś w wakacje zeszłego roku. I okazuje się, że aktualnie znany nam szczyt, jaki panuje na S&P 500, jest z grudnia 2021 roku, czyli nastąpił 5 miesięcy po tej analizie, czyli 154 miesiące od szczytu, od dołków hossy, od dołków bessy z 2009 roku. Czyli jeżeli tamta analiza jest dalej w mocy, a w mojej opinii wszystkie podstawy, które stoją za tamtą analizą, są w grze, to zakończył nam się jakiś supercykl, który dodatkowo ma wiele analogii pomiędzy supercyklem z 1987 roku który skończył się w 2000 roku. Tam też były podstawy bardzo polityczne, tym razem były podstawy również związane z globalizacją. Więc takie długie cykle mają również geopolityczne i takie czysto ekonomiczne podstawy. To oznaczałoby, że faktycznie te spadki, które obserwujemy na S&P 500, to nie jest jakaś przerwa przed kolejnym szczytem, a te już kilka miesięcy spadków powoduje, że może to być początek jakiegoś mocniejszego układu. Wszystko znów zależy od bezrobocia w Stanach Zjednoczonych, natomiast warto zwrócić uwagę, że przynajmniej na połowę kwietnia na S&P 500 rysuje się może nie idealny, ale jakiś hot dog, który oznaczałby, że też maj czy czerwiec mógłby być na S&P spadkowy, co wpisywałoby się w politykę choćby Fedu. Natomiast wciąż wiele nie wiemy i w zasadzie stawianie horoskopów, tak jak w czerwcu 2021 roku, nigdy nie jest stuprocentowo pewne. Natomiast warto to obserwować, bo z perspektywy bardzo długich okresów i takich supercykli faktycznie mamy ten przełomowy okres, który można potwierdzić na wiele sposobów, nie tylko na DAX-ie, S&P czy polskim rynku. Uważnie obserwujmy ten wyjątkowy okres, natomiast nie zagubmy się w codziennych inwestycjach, patrząc na skalę mega, bo możemy zarabiać na rynku pieniądze z perspektywy 2-3 tygodniowej, a tracić pieniądze, analizując rynek z perspektywy wielomiesięcznej, bo rynek przez długi okres może pozostawać niezgodny z szeroką analizą. Wszak cykle 150-miesięczne mogą mieć odchylenie o 20-30% przez wiele miesięcy. To był magazyn Bilans. Zapraszam do aplikacji squaber.com. Do usłyszenia, do zobaczenia w maju.